Drugi rodzaj gwiazdki to gwiazda pięcioramienna. Wykonana dokładnie tak samo jak ta z sześcioma ramionami, tylko z pięciu wierzchołków. Zobaczcie, potrzebne nam będą rureczki, drucik, klej. Zaczynamy od włożenia drucika w dwie rurki. To jest drut budowlany, drut wiązałkowy. Zawsze wkładajcie drucik od tej strony szerszej, jest to po prostu wygodniejsze. Mocno musi wejść, tak długo, aż zobaczymy jego końcówkę po cienkiej stronie rurki. O właśnie teraz. Drucik jest tu. Kawałeczek nam został. Dokręcamy rurkę, tak żeby się nam tutaj te rureczki spotkały i zaznaczamy miejsce, gdzie skończył się drucik. Ważny jest ten obszar rurek z drucikiem w środku. Muszę zmierzyć odległość i podzielić ją na równych 5 odcinków. U mnie jest to około 13 cm. Zaginamy na równe odcinki, 5 odcinków po 13 cm. Zawsze w tą samą stronę, czyli nie tak, ale zawsze do siebie zaginam rurki. Raz, dwa, trzy, cztery i piąty ostatni. Widać? I zobaczcie, wystarczy tylko lekko przesunąć i już mamy gotowy stelaż naszej gwiazdki. Zaczynamy pleść. Mamy tutaj łączenie końcówki rurki z miejscem, gdzie skończył się drut. Owijam, tak jak poprzednio, wokół wierzchołka trójkąta i znowu jadę wzdłuż brzegu, wzdłuż tej równej linii, do kolejnego wierzchołka. Zawijam, obracam tą gwiazdkę, tu można sobie wyrównać i jadę wokół kolejnej prostej linii, zawsze zawijając na wierzchołku naszych trójkątów. Skończyła się rurka, oczywiście przedłużamy. Mocno musi się trzymać, bo lubi się to rozpleść. Czyli nie tutaj, ale wzdłuż linii, którą wyznacza brzeg trójkąta. To trzeba kontrolować, żeby było zawsze na środku, żeby te odcinki były mniej więcej równe. Oczywiście nie z jubilerską dokładnością, ale tak, żeby to miało ręce i nogi, żeby to wyglądało. I dojeżdżamy do piątego wierzchołka, do końcowego. Tutaj pleciemy tylko jedną rurką, nie z dwóch stron jak poprzednio. Kontynuujemy nasze wyplatanie, przechodząc znowu automatycznie do pierwszego wierzchołka, z piątego do pierwszego wierzchołka.
I tak aż do środka. Jak widzicie, udało mi się wykonać raz, dwa, trzy, cztery sploty. Kończy mi się już miejsce na wyplatanie, dlatego robię ostatnie okrążenie. Ostatnie 5 razy oplotę tą gwiazdkę, tak? Raz. Rureczka uciekła, to się zdarza. Dwa. Jest ciasno, robię to powolutku. 3, 4. Jeszcze miejsce na piąty i 5. W zależności od tego, gdzie skończy Wam się rurka, tam po prostu podważcie sobie tutaj poprzedni splot i spróbujcie to zahaczyć, tak żeby się to nie rozwinęło, nie rozplotło dalej. Drut oczywiście jak zwykle jest bardzo pomocny. Jeszcze przeplotę to tutaj. To nawet bez kleju by się trzymało, ale na wszelki wypadek można dać odrobinę kleju gdzieś tu pod spód. Pamiętajcie, że klej Magic wysycha na bezbarwnie, więc nie będzie to później widoczne. Gwiazdka gotowa do zawieszenia czy do udekorowania choinki. Tak wygląda. Zapraszam na moją stronę na Facebooku, a także na mojego bloga maggiipa.blogspot.com. Zapraszam.